Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z gier mobilnych, a dzisiaj zagramy sobie w grę, która nazywa się Spider Square, tak pewnie uznacie, jeśli orientujecie się w tych grach, bo to oczywiście nagrywam na zapas te odcinki, ale jeśli nie znacie, już wam tą grę pokazuję i lecimy z koksem. Trzeba klikać przycisk i nasz tutaj bohater wypuszcza taką otolinkę i nie może się rozbić. Zbieramy diamenty, zbieramy diamenty i się rozbijamy, jeśli przywalimy o coś. Dobra, oczywiście możemy to wznowić, jeśli mamy 10 diaksów, ale nie wiem, czekajcie, easy mode. Co daje easy mode? Coś mi się tutaj wczytuje. To chyba trzeba będzie wykupić. Nie, nie, ja nie chcę. Dobra, single player. Tak, jest też opcja multiplayer, jeszcze nie wiem, co ona robi, ale zaraz spróbuję ją przetestować, jak ona działa. <laughs> Jaka to masakra jest, jak to szybko leci. Dobra, czekajcie. Multiplayer, zobaczmy. A tu trzeba się logować. Daj, wróć mi tam. Nie wiem. O, gram z jakimś Nikolajem. Dobra. Dobra, kolego Ruski, pobawmy się tutaj w multi. Przegrałem. No, on jeszcze gra. On jeszcze gra. Nie! Nie, on mnie nie może pokonać. God damn it. 8. Get. Nie, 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 nie teraz z tobą, nie teraz z tobą. Kurde, wygrał ze mną. Refresh. Dobra, start new game. Spróbujmy z kimś innym. Random, randoma mi tu szukaj. <laughs> Lecimy z koksem. <laughs> Może go teraz rozwalę. Coś zaczęło mi po prostu teraz klatkować strasznie. Nie wiem dlaczego, chyba tamten kolega ma jakieś wolne telefony komórkowe czy coś. Ja tutaj się wycwaniłem i gram na kompie, ale jak widzicie, biję rekord! Niestety. Niestety się rozbiłem. 11. No nie, a tu Ruski miał 5. Jest, wygrałem. <laughs> Dobra. Ojoj, reklama, nie lubimy reklam, dobrze. W grach na telefonie szczególnie, co chwilę wyskakują zawsze. Dobra, wygraliśmy z kimś, było fajnie. Dobra, ale pogram sobie jeszcze na singlu, bo za długo czekamy. Ale powiem wam, że ta gra ma potencjał. Jakby tak sobie siedzieć z nudów i w to napieprzać, to kurde, to jest spoko. Bo <laughs> szczerze wam powiem, że po prostu sobie odpaliłem jakieś popularne gierki i stwierdziłem, dobra, próbuję, próbuję, zobaczymy, jak coś będzie fajnego, to wrzucę, ale God damn it! Ale ta gra jest wkurzająca i idealnie się nadaje, żeby ją nagrywać. Mam high score 11, kurde. Tak mnie pewnie z łatwością pobijecie, tak jak ostatnio, co wam dałem challenge, jak ktoś mnie pobije. To zobacz. God damn it! To będzie super. Ale nie, tutaj się nie chcę challenge'ować, bo widzę, że tutaj doszedłbym dalej, ale Troszkę mi ta gierka ścinka! Nie! Się rozbiłem! <laughs> Ja pierdziule! Co to za gra jest? <laughs> No nic, próbuję pobić rekord. Spróbujmy dojść tak do 20, a będzie perfekcyjnie. Póki co diamenty sobie zbieram. Wow! Na spokojnie mogę sobie z tych diamentów później, wiecie, jak przegram, kurde, jak ja w nie... To się rusza teraz! Ja pierdykam! Nie! Się rozwaliłem, ale high score pobiłem. Tak. W sumie mam 150 diaksów, bo tutaj za te diamenty, które zbieramy, możemy sobie odblokowywać nowe postacie. Ja sobie tutaj odblokowałem z wejścia Batmana. Znaczy, no nie wiem, to mi się wydaje, że to jest Batman czy coś. Dobra, 8, 9, 10, kurde. To jest takie łatwiejsze Flappy Bird trochę. Aj, się rozbiłem, ale <laughs> ciągle o jednego high score'a dalej lecę, także jest moc. Spokojnie dotrzemy do tych 20 za jakiś czas. Kurde, ale te rundy są tak randomowe, że wiecie, raz macie łatwo, a raz macie trudno. Idź Kung Fu Panda mi tu z ekranu. <laughs> Ja pierdykam. Dobra. Ciekaw jestem, jakbym sobie tutaj radził, jakbym grał na tablecie, bo powiem wam, że to jest gra na Androida. Nie wiem, czy jest na iOS-a, po prostu wbiłem sobie w Google Playa. Wow! I... Nie! Nie, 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 nie. I kurde, i sobie odpaliłem nagrywanie. Jesus. Bez kitu, chyba kogoś wyzwę, żeby pobił mój wynik. Grając na ślepo od razu. Bez kitu. <laughs> Ale to zobaczymy, zobaczymy. Próbuję pobić swój rekord. O nie, ten ekran coś się zbagował i poszło nie tak jak trzeba. Próbujemy, próbujemy. Do 10 minuty będę próbował na spokojnie pobić rekord. Bo później się zanudzicie na śmierć. <laughs> Teraz są jakieś emocje. Hop, hop, hop. No nie! Nie, ja już myślałem, że to przejdę. Kurde. God damn it. Ale i tak mi idzie o wiele lepiej niż na... Kurde, jeszcze nie trafiłem w diamencika. Leci mi o wiele lepiej niż na początku. Dobra. Upa! Lecę, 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 lecę. Dawaj, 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 dawaj! 13 poziom! 14, jest high score, jest 16 poziom, 17, jest 18, ale 8, 8, 8, 20 level, jest, jest, nie! I się rozbiłem na 21, ale mam to, ponad 20 level, ja pierdzielę, ale widzieliście, co tam było? O, god damn it, dobre, czym dłużej gram, tym lepiej mi idzie. Dobrze, że tylko jeden przycisk wystarczy klikać, jak widzicie tutaj myszką ja sobie gram. Na emulatorze Androida. Bardzo fajna sprawa, darmowa przede wszystkim. Tak, tam widziałem w komentarzach, część z was się pytała zawsze, czym ja... Kuźwa! Nagrywam!
To powiem wam, że dużo, dużo właśnie widzów odpowiadało, co to za program w komentarzach, ale niektórzy po prostu napiszą komentarz i już później nie patrzą, to powiem, że BlueStackiem to nagrywam, który co prawda jest no w połowie darmowy, bo kurde, no rozwaliłem się na czymś takim. Bo za drugim uruchomieniem i kolejnym to wam każe ściągać kolejne aplikacje, wiecie, no na Androidzie tutaj, na ten symulator, emulator, nie wiem jak to nazwać, emulator, no symulator to całkiem co innego. Ale ja się tutaj zarejestrowałem pod jakieś konto Google'a, z którego nie korzystam, także może mi instalować milion aplikacji, które mi się na telefon nigdy nie wgrają, także jak najbardziej jest git. Kurde i co? I teraz pewnie do tej 20 nigdy nie dolecę, co nie? Ja pierdykam. Łop, łop. Dawaj, łopa, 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 łopa. Zbieramy diamenty. Jak dojdę do wyniku lepszego niż byłem... Wow, wow, what? Ta, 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 to... Kurde! Jak pobiję mój rekord i się rozbiję, to sobie za diaksy wznowię, żeby dalej polecieć. Ja tu muszę rozkiełbasić tą grę. <laughs> Dawaj, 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 panie, pajączku Batmanie. Batman pająk, Jesus. Wow! No jak to przejść? Jezus, już byłem tak niedaleko, ale trochę byłem, troszkę doszedłem, ale ja próbuję dalej, próbuję dalej. Ja chcę to jeszcze pobić, tak. To się na tym nie skończy, nie ma bata, nie ma... Wow, nie ma opcji, nie ma opcji. Dawaj, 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 kolego. No! Wystające gówno, kurde, jakiś sopel, czy cokolwiek, co to jest, nie wiem. Coś. Kurde, nie wiem jak się w jaskiniach takie nazywają, stalgamit? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, nie chcę strzelać. Dawno nie... No znowu to samo! Ja pierdykam! Nie, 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 idź te reklamo. Tak. Ale mi się opłacają te reklamy w tych aplikacjach. Kurde, ktoś sobie niechcący kliknie, stwierdzi, a zainstaluję i mają hajsidło. A ja tutaj chcę grać, a nie reklamy oglądać. Dawaj. No! Kurde, już mi szło tak dobrze, po prostu zacząłem na pały klikać, żeby po prostu się przesuwać do przodu. Jesus. Wiecie co, też sobie teraz tak na szybko rozkminiłem, że jak wrócę z tego wyjazdu, na który właśnie nagrywam ten zapas i już jak oglądacie, to jestem na wyjeździe, to po prostu po każdym odcinku mobilnego grania będziecie mi wybierali kolejną grę, jaką nagrać. To wtedy wiecie, już będę w domu normalnie i będę mógł nagrywać! Dawaj, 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 dobrze, idzie dobrze. Nie, nie, ten sopel! Woo, woo! Dobrze, dobrze, jeszcze nie mam rekordu, jest pobity rekord, proszę państwa, się dzieje, się dzieje tutaj, jest, rekordy wbijam, dawaj, no widz, tak jak wtedy, gdy rekord pobiłem, rozkiełbasiłem, zniknęło mi, god damn it, nie kliknąłem. Oh shit, co, unable to...
Co ja multiplayer kliknąłem? Że duchy chcecie widzieć moje, czy co? God damn it. Kurde, dobra. Nie, nie, tego rekordu teraz no w życiu nie pobiję. 27. No tak, no rozkiełbaś się przy dziewiątce. Jak miałeś poprzedni wynik, kurde, 3 razy wyższy. Ja! What? Lecę, lecę. Nie, ja to chcę pobić i od razu klikam, żeby mi dawało dalej. Tak, tu widzicie czasówki. Wow! No. To było smutne, kurde. 28 razy już grałem. O nie! W tym 27 na odcinku po prostu pierwszą rundkę sobie pyknąłem. Zobaczyć, czy ta gra ma potencjał. <laughs> Jak widzicie, wciągnęło to mnie, wciągnęło. Jest awesome, jest mega, jest mega. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, ekran mi troszkę ścina. Myślę, że na nagraniu będziecie mieli dobrze. Dawaj, jeszcze dalej, jeszcze musisz, jeszcze, dobra. Zobaczmy, jak to przede wszystkim działa. Wywaliło mnie to chyba troszkę wcześniej, tak? Dobra, nieważne, nieważne. Marnujemy diaksy, marnujemy diaksy. No! Dawaj, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurde, zmarnuję sobie diamenty. Ja chcę zobaczyć. Nie, nie zmarnuję diamentów, god damn it, to się nie opłaca. Nie, już lepiej na całym speedzie lecieć, bo tu co chwilę można zginąć. Nie marnujcie diamentów, ja wam powiem. To się nie opłaca, chyba że naprawdę jesteście na poziomie 900 milionowym i tak dalej, i tak dalej. Gosh. Rage'owa strasznie gra. Rage'owa gra jak nic. Jak nic, czyli co? Mamy high score'a 27 bez wznawiania, a na wznawianiu doszedłem do tego samego poziomu i dalej mi się nie udało. Czyli 27 jest moją pechową liczbą teraz. No nie! I z dziewiątką! Na dziewiątce i się kurde najczęściej rozbijam. <laughs> No kurde, no dawaj, że trochę dalej, dawaj jeszcze do tego czarnego momentu dojdźmy, bo ja chcę pobić ten wynik. To, kurde, to ta gra jest niemożliwa, wciąga, naprawdę. Dziewiątka, znowu ta dziewiątka, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Kto to ogarnął? Kto to ogarnął te dziewiątki? To ja nie wnikam, ale to jest masakra, masakra. Dawaj diamenciki. What? What, what, what? To teraz złe kwadraty, złe latające. Teraz złe latające, dawaj. Goddammit. Dobra, ostatnia runda, ostatnia runda. Lecimy z koksem, serio. Spodobała mi się strasznie ta gra. Chyba sobie ją na drogę wezmę, jak będę jechał. <laughs> I będę sobie poginał. I pobiję swój rekord. Dobra, no niestety na trójce skończyliśmy. Mamy rekord 27. Jeśli będziecie w to grali, jeśli pobijecie mój rekordzik, to kurczę, nie będę miał jak podlinkować na fejsie. Dobra, jeśli to podlinkuję na fejsie, <laughs> możecie wkleić swój wynik. Dobra. I możecie przekazać LJ-owi, że go wyzywam, że dokładnie robi odcinek tak jak ja teraz.
13 minut, leci od zera i niech spróbuje mnie pobić. Zobaczymy. Zobaczymy. LJ, LJ. Zobaczymy. Pamiętaj, ja w odcinku mówiłem o programie, także masz szansę mnie pokonać. Zobaczymy. Przy okazji będziesz miał materiał na kanał. Przekażcie LJ-owi, że go wyzwałem, nie wysłałem. Jesus, nie wysłałem LJ-a do Afryki. Po co on tam? Nieważne, nieważne. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć! Hej!